Joanna Krupa o spotkaniach z byłym mężem. Dla mojego zdrowia to nie jest dobre. Dwa lata temu Joanna Krupa rozwiodła się z Douglasem Nunesem, z którym doczekała się córki. Modelka przyznała, że spotkania z byłym mężem są dla niej obciążające. Joanna Krupa ma za sobą dwa nieudane małżeństwa. Pierwsze z nich zawarła z Romanem Zagowem w dwa tysiące trzynastym roku, cztery lata później doszło do rozwodu. W dwa tysiące osiemnastym roku modelka wyszła za Douglasa Nunesa. Para doczekała się córki, Ashy Lee. Ten związek nie przetrwał próby czasu. Krupa i Nunes rozwód sfinalizowali w dwa tysiące dwudziestym trzecim roku. Do dziś utrzymują dobry kontakt ze względu na wspólne dziecko. Spotkanie z ex nie sprzyjają jednak zdrowiu psychicznemu celebrytki. Joanna Krupa mówi o spotkaniach z byłym mężem. Nie ukrywa, że jest to dla niej trudne. Córka jest tym, co łączy Krupę i Nunesa. Przez wspólne dziecko byli małżonkowie często się widują. Jak podkreśla modelka, dla Ashy Lee zrobi wszystko, choć pociecha niewiele jeszcze rozumie. Ja myślę, że ona jeszcze do końca tego nie rozumie. Bo wiesz, on tak naprawdę do mnie ma klucze, do alarmu ma mój kod, przychodzi kiedy chce, do niej. I tak naprawdę nie wiem, czy ona do końca to rozumie. Są momenty, gdzie musimy jej tłumaczyć, dlaczego jak wyjeżdżamy na przykład na wakacje, nie mieszkamy w tym samym miejscu czy w tym samym pokoju, tłumaczyła w rozmowie z portalem Kozaczek. Wiem, że jako dziecko ona się cieszy, jak jesteśmy razem, robimy to dla niej. Ale czy ona to rozumie? Nie wiem. Dla niej bym zrobiła wszystko, zaznaczyła gwiazda. Krupa przyznała, że częste spotkania z byłym mężem nie są dla niej łatwe. Pozwalam na to, że były mąż ciągle jest, żeby dziecko nie poczuło, że to rozstanie. Na pewno dla mojego zdrowia to nie jest dobre, nie jest łatwo, ale robię to dla niej, stwierdziła w rozmowie z serwisem. Gwiazda dodała, że porusza z Nunesem tylko temat córki. Mamy rozmowy, jak chodzi tylko o dziecko, często próbujemy nie wchodzić w inne rozmowy, bo tak naprawdę mamy różne wizje na różne tematy i po co o tym rozmawiać, jak nie jesteśmy już razem. Ja przynajmniej próbuję trzymać się tylko tematów związanych z Ashą, skwitowała.
Joanna Krupa bawiła się w towarzystwie Dominika Tarczyńskiego. W mediach zawrzało. Wielu było zdziwionych, gdy w sieci pojawiło się nagranie, na którym możemy zobaczyć Joannę Krupę, która bawi się w towarzystwie Dominika Tarczyńskiego. Jak twierdzi Fakt, podobno polityk okazywał modelce wiele czułości. Po rozmowie, podczas której najwyraźniej dobrze się bawiła, poseł nie szczędził modelce czułych gestów, obejmowania w pasie, głaskania po włosach i wpatrywania się w oczy, czytamy na łamach dziennika. Oboje jednak nie komentują tej relacji. To nasza prywatna relacja i chciałbym, aby tak pozostało, przekazał Tarczyński Faktowi. Jak się okazuje, od lat Krupa pod wpisami polityka zostawia lajki. osiemnastego września europarlamentarzysta opublikował na swoim instagramowym profilu zdjęcia Charliego Kirka, który został postrzelony, gdy przemawiał na jednym z uniwersytetów. Co zaskakujące, Krupa skomentowała ten wpis pięcioma serduszkami. Celebrytka jest podobno obecnie pod lupą przełożonych.